Comarch E R P Optima to wszechstronny system do zarządzania przedsiębiorstwem, który oferuje rozbudowane możliwości, w tym obsługę przelewów zagranicznych. W dzisiejszym zglobalizowanym świecie sprawne realizowanie transakcji międzynarodowych staje się kluczowym elementem działalności wielu firm. Przyjrzyjmy się, jak Comarch E R P Optima może ułatwić te procesy. Aby rozpocząć korzystanie z przelewów zagranicznych w systemie, warto na początku odpowiednio go skonfigurować. Pierwszym krokiem jest dodanie walut obcych w module konfiguracji. Potem warto uzupełnić kursy walut, co można zrobić za pomocą importu z N B P. Następnie tworzymy rejestry bankowe dla naszych rachunków walutowych, co stworzy solidną bazę dla przyszłych transakcji. Ważna jest także konfiguracja formatu eksportu przelewów zagranicznych, aby wszystkie dane były przekazywane w odpowiedni sposób. Comarch E R P Optima oferuje różnorodne formaty eksportu przelewów, w tym formaty X M L zgodne z normą I S O dwa tysiące dwadzieścia dwa, specyficzne formaty dla różnych banków, takich jak Citi Handlowy czy mBank, a także przelewy SEPA dla transakcji w strefie euro. Proces eksportu przebiega sprawnie. Wybieramy odpowiedni rejestr bankowy, zaznaczamy przelewy w preliminarzu płatności, wybieramy format eksportu oraz określamy niezbędne parametry. Na koniec wystarczy uruchomić eksport za pomocą jednego kliknięcia. Co więcej, dla przelewów europejskich SEPA system zapewnia możliwość oznaczenia ich na formularzu, automatyczne grupowanie oraz dodatkowe informacje, które można znaleźć w zakładce Dodatkowe SEPA dla zaimportowanych przelewów. Dzięki tym funkcjonalnościom obsługa przelewów staje się jeszcze bardziej intuicyjna. Warto również wspomnieć o nowoczesnej wymianie danych z bankami online, którą zapewnia Comarch E R P Optima. Dzięki usłudze Comarch Data Connect dwa zero oraz szyfrowanej komunikacji przez H T T P S możliwy jest nie tylko eksport przelewów, lecz także import wyciągów bankowych. Wsparcie dla podpisu elektronicznego zapewnia dodatkowe bezpieczeństwo podczas autoryzacji przelewów. Importowanie zrealizowanych przelewów również nie sprawi problemów. Można korzystać z plików w formatach zdefiniowanych przez użytkownika, co pozwala na automatyczne rozliczanie zaimportowanych transakcji. Wystarczy wybrać odpowiedni format, wskazać plik i określić parametry importu. Comarch E R P Optima radzi sobie także z różnicami kursowymi, automatycznie generując je podczas rozliczania przelewów zagranicznych. Można dodatkowo przeprowadzić ręczną korektę, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Na koniec, dla wszystkich, którzy chcą monitorować swoje transakcje, system oferuje narzędzia do analizy i raportowania przelewów zagranicznych. Analizy walutowe w module księgowości oraz zestawienia przelewów w module Kasa Bank będą szczególnie przydatne dla efektywnego zarządzania finansami. Comarch E R P Optima dostarcza przedsiębiorstwom kompleksowych narzędzi do obsługi przelewów zagranicznych, co przekłada się na znacznie większą efektywność operacyjną oraz lepszą kontrolę nad finansami w różnych walutach. Warto rozważyć wdrożenie tego systemu w swojej firmie, aby uprościć procesy związane z płatnościami i zminimalizować ryzyko błędów w transakcjach międzynarodowych. Jeśli potrzebujesz wsparcia w tej kwestii, specjaliści z neoSmart są gotowi, by Ci pomóc. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.